Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean.
Dziś w programie zapraszamy na relację z otwarcia pierwszego w Radomiu salonu marki Pit Bull West Coast, która fantastycznie łączy odzież uliczną i sportową.
Są to ubrania praktycznie dla każdego, bo to jest kolekcja taka sportowa, typowo sportowa, ale ona jest również na ulicę. Także są to bluzy, t-shirty, t-shirty z długim rękawem, są spodnie dresowe, czyli to jest taka kolekcja raczej dla osób, które lubią być aktywni, lubią ćwiczyć, a wiemy, że Radom jest takim miastem.
Marka Pitbull kojarzona jest szczególnie ze sportami walki. Nic więc dziwnego, że na wielkim otwarciu w Radomiu pojawili się jej ambasadorzy, prawdziwi wojownicy świata sportu. Filip Wolan-Wolański, zawodnik MMA, Łukasz Sasza Chlewicki, judoka i zawodnik MMA, Aga Kuma-Niedźwiedź, niepokonana 22-letnia zawodniczka mieszanych sztuk walki w kategorii muszej, Daniel Omielańczuk, zawodnik Muay Thai, sambista w wadze superciężkiej oraz mieszanych sztuk walki w wadze ciężkiej, a także Damian Janikowski, zapaśnik w stylu klasycznym, brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Londynie, wicemistrz świata i wicemistrz Europy.
Wszyscy znamy się, bo walczymy po różnych galach, widujemy się. Myślę, że to są wszyscy zawodnicy i zawodniczki już utytułowani, którzy reprezentują sobą wysoki poziom. No i mówię, każda dyscyplina, która jest, można powiedzieć, z nami zaprzyjaźniona, czyli tak jest tak jakby sztuki walki, to gdzieś tam właśnie na obozy razem wyjeżdżamy, uczymy się od siebie różnych technik i znamy się właśnie z takich właśnie jakby eventów, miejsc, czy nawet dzisiaj tutaj przy otwarciu takiego sklepu. My zawodnicy i ja będąc ambasadorami tej marki, jesteśmy tutaj po to, żeby też zachęcać właśnie ludzi, młodzież i wszelakich innych ludzi po to, żeby właśnie zobaczyli, sprawdzili tą markę, no i z chęcią i z powodzeniem kupowali i ubierali się w te ciuchy. Mamy tutaj wszelaką różnorodność tych ciuchów na każdą pogodę, myślę, że na każde wyjście. Może garniturów jeszcze nie zrobili, ale tak jak my sportowcy lubiący nosić bardziej luźne rzeczy i właśnie takie typowo sportowe, to jest odpowiednie miejsce i odpowiedni sklep, odpowiednia marka dla nas po to, żeby na co dzień właśnie nosić te rzeczy.
Uważam, że jest to świetna marka, mają naprawdę dobrej jakości ciuchy i no po prostu wydaje mi się, że w kwestii sportowej są najlepsi na rynku, dlatego też z nimi współpracuję.
Bardzo mi pasuje Pitbull West Coast, ten cały brand, wiesz, taki troszkę mocniejszy, solidniejszy, więc dlatego.
A jak coś właśnie wybierasz tej marki, to po co najczęściej sięgasz? Czy to są ubrania takie na co dzień, czy raczej do treningu?
Znaczy ogólnie współpracuję już jakiś czas z tą marką, więc te ubrania mam na każdą tak praktycznie okazję, więc nie tylko do treningu, ale do chodzenia także na co dzień.
A powiedz mi, dla kogo są te ubrania dedykowane twoim zdaniem?
Ja uważam, że dla wszystkich, bo jak widać nie tylko dla sportowców, ale są dla normalnych ludzi bardzo wygodne są ubrania, więc polecam każdemu.
Na otwarcie Pitbulla zajrzał również znany, utytułowany radomski zapaśnik Piotr Przepiórka.
Dzisiaj przyszedłeś się spotkać ze swoimi znajomymi, innymi sportowcami?
Tak, między innymi przyszedłem właśnie zobaczyć się z moimi znajomymi, którzy są tutaj zaproszeni jako goście specjalni. No i oczywiście nie ukrywam, że sam wejdę do sklepu, ponieważ lubię tą markę. No i zobaczę, co tam nowego mają.
Myślisz, że taki sklep, takie ubrania są w Radomiu potrzebne?
Myślę, że tak, że brakowało właśnie takiego sklepu, ponieważ jest w Radomiu dużo klubów sportu walki, są zapasy, mamy boks, mamy kickboxing, mamy MMA. Także no mówię, zawodników naprawdę jest bardzo dużo. No i w czym trenować, jak nie w Pitbullu, tak?
Zapraszam wszystkich do sklepu Pitbull West Coast. Jest to sklep dla typowych fighterów, dla ludzi, którzy uwielbiają sport, są aktywni. Przyjmiemy ich, ubierzemy w fajne rzeczy, będą zadowoleni, rzeczy są super jakości. Zapraszamy.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.
Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean. Stop crying on your fate, there's no time to waste.